Trafiliśmy w końcu na stanowisko WBP Rogów, czyli naszego rodzimego producenta znanego z takiej konstrukcji jak Jack, który jest od wielu, wielu lat dostępny w naszych sklepach. Ale mamy nowość. Nowość w postaci ich pierwszego AR-a o nazwie Piast. AR, tak jak tutaj gadaliśmy z panami, generalnie produkują większość rzeczy sami. Lower, upper, łoże, buffer tube, wszystkie te elementy dodatkowe produkują sami. Tak jak powiedzieli, łatwiej jest im powiedzieć, czego nie produkują, niż to, co produkują na miejscu. No i jakie wrażenia? Wrażenia takie, że ten karabin generalnie jest dosyć ciężki, ale powoduje to, że czujemy jego solidność. Z wyposażenia w standardzie spust TriggerTecha, fajny bezpiecznik, dwustronny, dobrze działający QD po obu stronach na łożu. Dodatkowo endplate'ik też.